Rozdział pierwszy. Magiczne odkrycie. W małej, szarej wiosce, gdzie powietrze było ciężkie od smutku, a ziemia spękana od braku nadziei, mieszkał mały chłopiec imieniem Kacperek. Wioska była otoczona martwymi drzewami, których gałęzie wyglądały jak wyciągnięte ręce proszące o pomoc. Strumień, który kiedyś płynął radośnie przez wioskę, teraz był jedynie suchym korytem pełnym kamieni. Ludzie chodzili ze spuszczonymi głowami, zapominając, czym jest uśmiech. Kacperek, mimo smutnego otoczenia, miał w sobie iskierkę dziecięcej ciekawości. Pewnego pochmurnego dnia, biegając po podwórku, zajrzał do starej szopy, która należała kiedyś do jego dziadka. Szopa była pełna kurzu i zapachu dawnych dni. Chłopiec zaczął przeglądać zakurzone skrzynie i znalazł w jednej z nich stary pędzel i pudełko farb. Na rączce pędzla zauważył wyryty napis: Maluj z sercem, a świat zakwitnie. Co to może znaczyć? Zastanawiał się Kacperek, obracając pędzel w dłoniach. Zaciekawiony wziął farby, po czym zaczął malować na starej, spróchniałej ścianie szopy. Wybrał żywe kolory i zaczął tworzyć kolorowego ptaka z czerwonymi piórami, niebieskimi skrzydłami i złotym dziobem. Gdy tylko skończył, stało się coś niezwykłego. Ptak poruszył najpierw okiem, potem skrzydłami, a następnie wyfrunął ze ściany. Zaczął śpiewać, wypełniając szarą wioskę melodią pełną radości. To niemożliwe! Krzyknął Kacperek, patrząc na żywego ptaka, który krążył nad jego głową. Zachęcony magią pędzla, chłopiec zaczął malować dalej. Na martwej ziemi wymalował kwitnące drzewa, które natychmiast pokryły się różowymi kwiatami. Namalował także rwący strumień, który zaczął płynąć wartko przez wioskę, niosąc czystą wodę. Krajobraz wokół niego zaczął zmieniać się w rajski ogród. Kiedy mieszkańcy zobaczyli przemianę, zbiegli się z domów, nie dowierzając swoim oczom. Czy to ty to wszystko zrobiłeś, Kacperku? Zapytała staruszka, patrząc na kolorowe ptaki i kwitnące drzewa. Ja chyba tak, odparł niepewnie chłopiec, trzymając w dłoni magiczny pędzel. Ale to sprawka tego pędzla, on jest magiczny! Ludzie zaczęli bić brawo i dziękować chłopcu. Po raz pierwszy od lat w ich oczach pojawił się błysk nadziei. Rozdział drugi. Pokusa egoizmu.
Wioska kwitła z każdym dniem dzięki pracy Kacperka. Rankiem, gdy tylko słońce wychylało się zza horyzontu, chłopiec chwytał za magiczny pędzel i ruszał w teren. Malował drzewa, które natychmiast pokrywały się soczystymi liśćmi i pachnącymi owocami. Jabłonie uginały się pod ciężarem czerwonych jabłek, a wiśnie wyglądały jak rubinowe klejnoty na tle jasnozielonych liści. Na jałowych polach chłopiec malował barwne łąki, pełne kwiatów, maków, stokrotek i fioletowych dzwonków, które przyciągały motyle i pszczoły. Z wyschniętych rzek i strumieni wyczarowywał rwącą wodę, która szemrała wesoło, niosąc życie do każdego zakątka wioski. Codziennie malował coś nowego. Na płotach domów pojawiały się kolorowe ptaki, szczygły, jaskółki, a nawet majestatyczne pawie, które rozwijały swoje ogony, zachwycając mieszkańców. Kacperku, to niesamowite, co potrafisz! Chwaliła go starsza kobieta, która codziennie obserwowała jego pracę. Dzięki tobie nasza wioska znów żyje. Każdego dnia mieszkańcy przychodzili do niego z prośbami. Czy mógłbyś namalować studnię na środku wioski? Pytał młynarz. Kacperku, dzieci potrzebują miejsca do zabawy. Może namalujesz dla nich huśtawki? Prosiła młoda matka, trzymając za rękę swojego synka. Chłopiec z radością spełniał ich życzenia. Malował studnie, place zabaw i kwiatowe ogrody. Każdy dziękował mu z uśmiechem, a on czuł się potrzebny i ważny. Jednak z czasem, po tylu dniach malowania dla innych, w sercu Kacperka zaczęło kiełkować coś, czego wcześniej nie czuł. Pewnego dnia, gdy skończył malować kolejny zagajnik, w którym śpiewały ptaki, usiadł na kamieniu i spojrzał na swoją pracę. Było pięknie, ale chłopiec poczuł w sobie coś dziwnego. Zamiast radości odczuł pewną pustkę. Czy to zawsze ja muszę coś tworzyć dla innych? Zastanowił się głośno. Maluję, maluję i wszyscy są szczęśliwi, ale co ja z tego mam? Zerknął na mieszkańców, którzy radośnie spacerowali po odnowionej wiosce. Jeden z mężczyzn przechodził obok niego i powiedział: Jesteś prawdziwym bohaterem, Kacperku. Dzięki tobie mamy wszystko, czego potrzebujemy. Chłopiec skinął głową, ale słowa, które kiedyś były dla niego największym powodem do dumy, teraz zaczęły go drażnić. W głowie pojawiła się myśl.
A może powinienem zrobić coś tylko dla siebie? W końcu ten pędzel jest w moich rękach. Dlaczego miałbym się nim ciągle dzielić ze wszystkimi? Myśl ta była jak małe ziarno, które z każdą chwilą kiełkowało coraz mocniej. Następnego dnia, zamiast malować kolejne kwiaty czy drzewa, Kacperek usiadł w swoim pokoju i zaczął planować. Najpierw postanowił namalować coś prostego, wygodny fotel. Wziął pędzel, sięgnął po farby i starannie narysował duży, miękki fotel z czerwonym obiciem i złotymi zdobieniami. Gdy skończył, mebel natychmiast stał się rzeczywisty. Był dokładnie taki, jak sobie wyobraził. To jest niesamowite! Krzyknął z zachwytem i natychmiast usiadł na swoim nowym fotelu. Był miękki i wygodny, jakby stworzony specjalnie dla króla. Kacperek poczuł satysfakcję. Po raz pierwszy stworzył coś tylko dla siebie, ale fotel to było za mało. Zasmakował w tej nowej możliwości i zapragnął więcej. Po południu, gdy mieszkańcy zajmowali się swoimi sprawami, Kacperek poszedł na polanę, gdzie nikt go nie widział. Tam zaczął malować wielką ucztę. Pieczone kurczaki, kolorowe ciasta, owoce – wszystko pojawiło się w mgnieniu oka, pachnące i apetyczne. Zadowolony z siebie usiadł na trawie i zaczął jeść. To jest życie, mówił sam do siebie, sięgając po soczyste winogrona. Jednak po uczcie poczuł, że chce jeszcze więcej. Zaczął marzyć o zamku, wielkim, z wysokimi wieżami i złotymi dachami, z komnatami pełnymi skarbów. W głowie widział, jak wchodzi do zamku jako jego właściciel, podziwiany i wielbiony przez wszystkich. Dlaczego nie miałbym być królem tej wioski? Pomyślał z uśmiechem. Chwycił pędzel i zaczął malować. Wieża po wieży, brama po bramie, zamek stawał się coraz większy i piękniejszy. Ale gdy dorysował ostatni złoty dach, wydarzyło się coś dziwnego. Zamek na chwilę zamigotał w promieniach słońca, a potem zniknął. Została po nim tylko pustka. Co się dzieje? Zawołał Kacperek, próbując malować jeszcze raz. Ale pędzel nie reagował. Nieważne, co rysował, wszystko pozostawało tylko szarymi liniami i matowymi plamami. Dlaczego to nie działa? Szeptał zrozpaczony.
Tej nocy Kacperek nie mógł długo zasnąć i spał niespokojnie. Śnił, że jest w starej szopie dziadka, gdzie wszystko się zaczęło. Po chwili z cienia wyłonił się jego dziadek, uśmiechnięty, ale z troską w oczach. Kacperku, powiedział łagodnie, czy pamiętasz, co było napisane na pędzlu, gdy go znalazłeś? Maluj z sercem, a świat zakwitnie, odpowiedział cicho chłopiec. Właśnie. Ten pędzel jest wyjątkowy, bo jego magia pochodzi z serca. Jeśli używasz go dla własnych korzyści, magia gaśnie. Żeby pędzel działał, musisz malować z myślą o kimś. Pamiętaj, że prawdziwe szczęście to widzieć uśmiech na twarzach innych. Chłopiec próbował coś odpowiedzieć, ale zanim zdążył, dziadek rozpłynął się w powietrzu, a Kacperek obudził się zlany zimnym potem. Leżał przez chwilę, patrząc na sufit. W głowie kołatały mu słowa dziadka. Zrozumiał, że popełnił błąd, ale jednocześnie wiedział, że może go naprawić. Jutro zacznę od nowa, szepnął. Tym razem z sercem. Rozdział trzeci. Maluj z sercem. Nastał poranek, ale dla Kacperka nie był to zwykły dzień. Przez okno jego skromnego pokoju wpadały pierwsze promienie słońca, a wraz z nimi czuł dziwną mieszankę determinacji i niepokoju. Na stole leżał magiczny pędzel, który dotąd wydawał się pełen życia, ale teraz wyglądał jak zwykły stary przyrząd malarski. Chłopiec wziął go do rąk, przypominając sobie słowa dziadka. Maluj z sercem, powtórzył szeptem. Dziadku, nie zawiodę. Kacperek szybko zjadł śniadanie, włożył swoją płócienną torbę z farbami i wyruszył na zewnątrz. Mieszkańcy wioski zauważyli go, ale nie podchodzili z prośbami. Ostatnie dni chłopca wypełnione egoizmem sprawiły, że ludzie stali się ostrożni. Patrzyli na niego z daleka, z wyraźną mieszanką smutku i rozczarowania. Kacperek wiedział, że musi zacząć od najważniejszego, od ludzi. Przez długie godziny malował nowy młyn nad rzeką, który miał przynieść mieszkańcom chleb i poczucie bezpieczeństwa. Pędzel początkowo opornie kreślił linię, ale gdy chłopiec myślał o tym, jak młyn pomoże wszystkim, farby zaczęły nabierać blasku.
Gdy postawił ostatni akcent na wiatraku, młyn zaskrzypiał i zaczął się kręcić. Woda w rzece odbijała światło słońca jak lustro, a wioska usłyszała znajomy szum. Mieszkańcy podeszli bliżej, niepewni, ale zaciekawieni. Kacperku, zrobiłeś to dla nas? Zapytała starsza kobieta, która była jedną z pierwszych osób, które chwaliły chłopca na początku jego przygody. Tak, odpowiedział z uśmiechem. To dla was, bo chciałbym, żebyście byli szczęśliwi. Na twarzach ludzi pojawiły się uśmiechy, a serce Kacperka wypełniło się ciepłem, które już dawno nie gościło w jego piersi. Po młynie przyszła pora na drogi. Wioska od dawna była odcięta od świata z powodu błotnistych, zniszczonych ścieżek. Kacperek wziął pędzel i zaczął malować solidną, kamienną drogę, która biegła od wioski aż po horyzont. Mieszkańcy patrzyli z podziwem, jak szary kamień pojawia się w miejscu błota i kałuż. Drogą mogli teraz podróżować handlarze, a dzieci mogły biegać po niej boso, bez obaw o poranione stopy. Każdy dzień przynosił coś nowego. Na prośbę dzieci Kacperek stworzył piękny park z huśtawkami, zjeżdżalniami i kolorową karuzelą. Drzewa, które malował, rzucały cień, a kwiaty rosły w takich kolorach, jakich nikt nigdy wcześniej nie widział. Ludzie zaczęli gromadzić się w parku wieczorami, śmiejąc się i ciesząc swoim towarzystwem. Jednak chłopiec nie tylko malował. Pomagał mieszkańcom sadzić rośliny, naprawiać dachy domów i czyścić rzeki. Zrozumiał, że magia pędzla to jedno, ale magia pracy zespołowej i wspólnego wysiłku jest równie potężna. Ostatnim zadaniem, które Kacperek sobie postawił, było ożywienie pól i lasów wokół wioski. Przez lata ziemia była jałowa, a lasy wysychały. Chłopiec postanowił przywrócić życie wszędzie tam, gdzie wcześniej było tylko cierpienie. Malował zdrowe zboża, kwitnące drzewa i rwące strumienie. W lesie ożywił zwierzęta, sarny, jeże i sowy, które powoli wracały do swoich dawnych domów. Każdy nowy dzień przynosił coraz więcej oznak odrodzenia. Wioska stawała się nie tylko miejscem, gdzie żyli ludzie, ale także schronieniem dla natury. Śpiew ptaków i szum wiatru w liściach były teraz codziennością, a mieszkańcy z dumą patrzyli na swoje małe królestwo, które przypominało raj.
Gdy wszystko było już ukończone, Kacperek stanął przed drzwiami starej szopy swojego dziadka. Trzymał w rękach magiczny pędzel, który teraz wydawał się żywszy niż kiedykolwiek. Jego drewniana rączka błyszczała w słońcu, a frędzle lśniły, jakby wiedziały, że spełniły swoje zadanie. Dziadku, powiedział cicho, patrząc w niebo, dziękuję za tę szansę. Dzięki niej zrozumiałem, że prawdziwa radość płynie z dzielenia się z innymi. Teraz wiem, co znaczy malować z sercem. Delikatnie położył pędzel na półce w szopie i zamknął drzwi. Nie czuł smutku ani straty. Wiedział, że magia, którą nosił w sobie, będzie żyła dalej w sercach ludzi. Od tego dnia wioska była miejscem pełnym życia, śmiechu i nadziei. Mieszkańcy, nauczeni przykładem Kacperka, zaczęli dbać o siebie nawzajem i o otaczającą ich naturę. Chłopiec stał się bohaterem nie przez swoje czary, ale przez swoje serce. Wieczorami Kacperek opowiadał dzieciom o swojej przygodzie. Siedział w parku otoczony maluchami i mówił: Pamiętajcie, że prawdziwa magia jest w każdym z was. To, co robicie z serca, może zmienić świat na lepsze. Dzielenie się i pomaganie innym to największy dar, jaki możemy dać. Dzieci słuchały go z otwartymi ustami, a Kacperek czuł, że jego historia będzie żyła dalej, przekazywana z pokolenia na pokolenie. Wiedział, że magia pędzla była tylko początkiem. Prawdziwą magią była miłość, dobroć i wspólne działanie, które zmieniły wioskę w miejsce pełne życia. I choć pędzel spoczywał teraz w szopie, jego magia nadal żyła w każdej namalowanej drodze, w każdym drzewie i w każdym uśmiechu, który rozświetlał twarze mieszkańców.